Witajcie moi drodzy na moim kanale po dłuższej przerwie ze względu na chorobę. No niestety, zanim mówiłam, dopadła mi angina i niestety musiałam przerwać nagrywanie. No ale dzisiaj zaczynam wznawiać, także zakupiłam na dzisiejszy odcinek taką serię krzyżówek. Wielką krzyżówkę za trzydzieści, krzyżówkę X X L za dyszkę, krzyżówkę X L za pięć i krzyżóweczkę za trzy złote. Ja te wszystkie krzyżówki już po części naddrapałam i może zaczniemy od tej największej. I kochani, tu niestety jeszcze mi się nic nie ułożyło i szukajmy następnych liter. Następną literką jest literka I. W bonusie jest jedna I. I szukajmy może w tej małej teraz zdrapeczce, w tej mniejszej tu jest I, mina. Jeszcze tu widzę. I kolejne. Jeszcze jedno. I teraz zobaczmy w tej drugiej, bo tu już nie ma więcej. A tu mamy kilka jest tego. Lis, Piotr, Umizgi, Elwira. Tu jeszcze widzę. No i nie ma więcej. Kolejna literka to jest Y. W bonusie nie ma Y. Tu jest raz, dwa. I jeszcze tu widzę. Dobrze. A w tej dużej raz. I tu Alpy. Tu widzę. I chyba nie widzę więcej. No nie. Kolejna literka to jest literka D. W bonusie nie ma D. Tu, kochani, jest raz. I tu. Dobrze, nie ma więcej. Tu jest epidemia. Epidemia. Tu jest jedno D. I co, gdzieś jeszcze tu dno. No i nie widzę więcej. Kolejna literka to literka Z. Tu mamy w bonusie gaz. Tu z kolei jest gzyms.
No i nie widzę więcej Z. A w tej kolejnej tu jest raz i tu. I jeszcze tu. Cenzor. Jeszcze przejrzę u góry, czy nie ominęłam. Tak, tu jest jedno Z. I jeszcze gdzieś nie. Kolejna literka to jest literka M. W bonusie jest Emil. Tu jest Max. Ułożył się jeden wyraz. Zyms. Tu jeszcze jest M. I chyba nie ma więcej tu. A w tej też jest jeden wy-, wyraz umizgi. Szukajmy dalej M. M. Tu ominęłam. Chyba nie ma więcej. Nie. Kolejna to jest E. Tu mamy Ewa, Emil, Keja. Dobrze, szukajmy w tej pierwszej E. Raz, raz, dwa, trzy. Dobrze. Nie ma więcej. W tej zdrapeczce jest tak. Dobrze. Elwira, Akwen, Adamaszek, Cenzor. Chyba wziął. Mhm. Kolejna to literka O. Tu jest w bonusie raz O. Tu jest kilka. No trochę było tego O. Ale się nie otworzył jeszcze kolejny wyraz. Szukajmy w tej dużej. Dobrze. To pola, cenzor, por. I jeszcze gdzieś? Nie. Dwie ostatnie nam zostały. Literka C. Tu raz było. I tu jest. No, utworzył się drugi wyraz dopiero. Otwock i Gzyms. No zobaczmy, jeszcze jedna litera została. Teraz mamy literkę T, T, T. Szukajmy. T, C. Coś mi się pomieszało. Tu mamy Puck. Tu też coś jest, ale więcej nie ma. Ale o, tu ominęłam. Dobrze. To zobaczymy tą ostatnią literkę. <laughs> X. No chyba nam to nic nie da. Sprawdzę te kontrolne, chyba że coś ominęłam. No niestety nie ominęłam, bo jest B, C. No to to jest pustaczek. To teraz zobaczmy tą za dziesięć złotych krzyżóweczkę X X L. Tu też się jeszcze nam żaden wyraz nie ułożył. Mam następną literkę M. Mamy tu Marcin w bonusie. Tu jest Emu, Jama i koniec drugiej Bombaj, Meksyk. Jeszcze jest M? Nie. I w tej ostatniej, kochani, szukajmy M. Tomasz. I to na tyle. Kolejna to jest O. W bonusie nie ma O. Tutaj jest kilka. <clears throat> Jeszcze mi to gardło troszeczkę. No ale już jest ok. Tu mamy jeden wyraz rok. Dobrze. Tu jeszcze O. I ostatnie, w ostatniej też jeden wyraz oko. Drugi vox. No może coś. Dobrze. Teraz szukajmy następnej. Mamy E. Mamy E. Emu. Też się utworzył wyraz. Piekarz. Dobrze. A w drugiej Ewa, Meksyk, Echo. W trzeciej trochę jest tego. Dobrze. Kolejna literka, literka P. W bonusie nie ma P. Tu jest kaprys, piekarz, stypa i to by było na tyle. Pochodnia w drugim, a w trzeciej spacer, aspekt i dobrze, nie ma więcej. Kolejna to jest W. A, W, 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 W. Szukajmy W. No nie widzę, tu jest jedno. Tu jest jedno W. Tu jest Ewa, brew. Tu jeszcze widzę. I na tyle. Kolejny, ostatnia ta krzyżóweczka. Tu jest Warszawa na dole. I chyba nie ma więcej W. Nie ma. Kolejna literka to jest literka B. Raz B.
Ułożył się wyraz brew. I, i teraz szukajmy B. Nie ma więcej. Tu jest boa, kebab. I by było tu R, ominęłam. Dobrze. Kolejna to jest N. Mamy w bonusie Marcin. I szukajmy tu. Utworzył się wyraz Nil. Tu jeszcze N. U góry nie widzę. W drugiej. A w drugiej, kochani, tu. I, I. Ma więcej. W ostatniej N, N. Nie ma. Dwie ostatniej literki to jest C. Mamy tu Marcin. No brakuje nam tylko A. No ale to się okaże za chwilę. Na razie tu zobaczymy te C, co nam tu utworzy. No nie za bardzo. A tu jeszcze gdzieś? Nie. I w ostatniej spacer. Nie ma więcej R. C, przepraszam. Dobra. Ostatnia A. No niestety T. Bon, bonus się nie utworzy. Jeszcze tu jakaś szansa może się okaże. Na razie tu nic nie doszło nam. Tu też nie. No nie. No nie ma. Z tego wynika, tu mam dwa wyrazy. Nil, emu. Tu brew, rok, też dwa. Tu oko, box. Chyba że coś ominęłam. Zaraz sprawdźmy. No nie ominęłam, bo jest O J. To jest też pustaczek. No ładnie, po długim czasie się zaczyna, ale jeszcze mam to mało, może coś nam uratuje. To zobaczmy. Z, D. Też tu się nic tak nie utworzyło. Tak, tu się utworzyło, sorry. W tym mam już trzy właśnie wyrazy. Bóg, oka, papuga. Dobrze, i teraz mamy Z i D. Z mam w bonusie. Tu szukajmy. Z i D. D. Dobrze. Tu Z. Czy coś się tu jeszcze utworzy nam? Dobrze. Kolejne literki M i W. Mamy w bonusie M, ale jeszcze nam brakuje I. M i W. W, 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 W. Dobrze. Więcej nie widzę. M, W nie. A w tej jest W. Oj, przepraszam, E zmazałam. M.
Dobrze, szukam M, a W już nie widzę. I jeszcze są dwie ostatnie literki L i E. No to już E tam zmazałam dobrze. L i E. Tu jeszcze E. No tu jest jeden etap. L nie ma więcej. A tu jest L. No i nie ma więcej. Sprawdźmy. Będzie A A, to będzie pięć złotych. Tak. No ale chociaż ta nam dała zwrocik, zdrapeczka, dobrze. Jeszcze mamy tą za trzy złote. Też mi się tutaj jeszcze nic nie utworzyło. To zobaczmy następne M. Teraz mam literkę M. Nie ma. Więcej, jedno było. E. Tu jest. I tu, i tu. I koniec. Kolejna to J. A J jest jedna. Teraz W. Dobrze. Y. B. No niestety. A. No może te A coś utworzy. Trochę jest tego A, ale brakują inne literki, także nie ma co liczyć za bardzo. No niestety. Dwie literki P. Nie ma P. No nie ma P. I ostatnia I. No jeden, drugi. K nie było. Tu jeszcze A ominęłam. No chyba raczej nie ma, ale sprawdzę te kontrolne zaraz. No nie, S A. No to kochani, po dłuższym czasie niestety zakupiłam trochę więcej. Za trzydzieści, czterdzieści osiem złotych. A tylko do zwrocik jest w tej zdrapeczce za pięć złotych. Mamy tutaj trzy ułożone wyrazy. Bóg, oka i papuga. I mamy piąteczkę. Także jak na początek nie jest źle, ale zapraszam na następne moje nagrania, także już teraz będę częściej nagrywała i serdecznie Państwu dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich, pa!